Siema, dzisiaj nagramy odcinek, jak otwieramy 15 skrzynek. Jest trochę dużo, powbijałem oczywiście na wielka gra. Miałem 70 ileś tam takie dobre. Więc na wydarzenie. I dzisiaj też jest mój kuzyn. Przywitaj się.
Siema.
No i razem będziemy otwierać skrzynki nawzajem. No dobra, tutaj czekajcie, wezmę paperkę, żeby ulepszyło nam się gierkę. Czekajcie. O, najpierw ja otworzę skrzyneczkę. Nic nie wypadło. Rosa, Dynamike. Ty.
Dobra.
Może coś może wyleci.
Nie, monety, Shelly, Piper, 2 bilety na wydarzenie.
No i to mi się przyda, bo jeszcze będziemy grać. Może.
Monety, Rosa, Rico.
Rosa i Rico.
Tak.
Teraz mój kuzyn. I tak będziemy ciągle na zmianę i ciekawe, kto trafi.
Ładuje się, czekaj. Już będzie.
Może będzie, może.
Nie, monety, Colt, Karl,
No, Colt i Karl. No nic tam nie wyleciało. Dobra i... Aj, 17, Karl i Nita.
monety, Karl, Nita.
Chociaż coś będę mieć do... Trochę pieniążków i tam ulepszenia.
Tutaj monety, Colt
16, Colt i Rico.
i Rico.
Dobra.
Jest chyba tak sama skrzynka była.
Nie, nie było takiej samej skrzynki. Było Colt, Karl, a nie Colt.
Dobra.
O, to może się ładować długo, aj. Kurde. Zobaczymy, czy coś nam wypadnie. Jeszcze 8 skrzyneczek. Jest 1% na wypadnienie.
18, Bull, Colt i bonus.
O, ból. Colt. 3 ewentykaty to dużo.
3, windykaty.
I 24 El Primo i Piper.
Kurna, gdzie jest postać?
No. Gdzie jest postać?
50, Bull
No to trochę dużo. Ból. Też fajnie.
i Barley.
Barley. No też fajnie. No dobra. Jeszcze 5 skrzynek. No proszę was. Aj. Jak zostawicie teraz lajka w górę i subskrypcję, to na pewno się teraz trafi. Mamy 5 sekund. 5, 4, 3, 2, 1. Dobra, zostawiliście, to otwieramy.
Dobra. No nie!
No nie.
50 monet do Rosy i do Pam.
Co jest? Ale Rosa. Pam. No słabo.
Pam, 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 pam.
No Pam trochę umiem grać, ale lepiej Piperką. I przypominam, że jeszcze...
Monety, Piper, Dynamike, dwa tikety. I to wszystko sobie daj na jedną walkę. Wtedy bardzo dużo zbierzesz.
Wiem.
I teraz ty.
Dobra.
Nie, ja teraz chyba.
Teraz ja.
Tak.
To otwierałeś. Dobra. Jeszcze mamy dwa. Proszę was, zostawcie coś.
Czekaj.
I cyk. No nie.
Jezu, super cel! A teraz ja.
Dobra, dawaj.
No nie.
No szlak.
Dobra.
Hyper.
Na tym będziemy kończyć. No to do widzenia. No i żegnamy się.